Nagrody zostały ufundowane przez dogry.pl. Hej, ja jestem Aleksandrus i mam dla was konkurs. Konkurs z okazji, powiedzmy, że 900 widzów. Tak więc bardzo wam dziękuję, że subskrybujecie, łapkujecie, komentujecie. Naprawdę to jest wyczyn, bo tak naprawdę nie wrzucałem przez wakacje filmów, a uzbieraliśmy kolejnych 200 subskrypcji. Więc naprawdę jestem pod wrażeniem i za to bardzo dziękuję. No i z tej okazji mam dla was 15 tysięcy funds do rozdania poprzez stronę dogry.pl, która sponsoruje właśnie te fundsy. No i więc będą trzy nagrody po 5000 fundsów. Jeśli chodzi o dogry.pl, to jeżeli nie wiecie, to jest strona, w której zdobywacie punkty i wymieniacie je na waluty z gier, robiąc zadania w grach. Bardzo fajna stronka, przeze mnie ona jest sprawdzona i na pewno działa, więc jeżeli byście mieli nawet jeżeli do tej strony jakieś pytania, to możecie zadawać je pod tym filmem albo w jakimś innym filmie, tym właśnie co nagrałem do gry.pl, jeśli chodzi o tą stronę. I cóż, tak więc co trzeba zrobić? Jak zwykle ja jestem niewymagający jak na razie, więc nie trzeba więcej zrobić, ale trzeba coś zrobić więcej niż ostatnio, niż napisać tylko komentarz. Musicie być użytkownikiem dogry.pl. Jeżeli nie macie tam konta, skorzystajcie z mojego linku referencyjnego, przez którego otrzymacie 35 punktów na start i jeżeli zdobędziecie 300 punktów, otrzymam punkty, za które tam będę mógł wam zasponsorować być może w przyszłości kolejne nagrody. Więc to jest naprawdę też ważne. Tak więc co trzeba zrobić? Jeżeli macie tam konto i macie swój nickname, to po prostu ten nickname musicie wpisać w komentarzu pod filmem właśnie z dogry.pl. No i to jest cała filozofia. Wydaje mi się, że bardzo łatwe i też nie ma co za bardzo robić. Oczywiście fajnie, jakbyście dali łapkę w górę pod filmem konkursowym. Fajnie, jakbyście byli moim widzem. I cóż, i to byłoby chyba na tyle. No chyba wszystko powiedziałem, co trzeba. Sponsorem, tak jak mówię, właśnie są dogry.pl, za co bardzo dziękuję im i naprawdę bardzo fajnie się dogaduję jak na razie z tą firmą, z tą stroną. I być może jeszcze coś z tego wyjdzie, jeżeli dzięki wam. Więc naprawdę zarejestrujcie się. Może zdobędziecie jakąś sobie walutę z gry, naprawdę. Tak więc to chyba było na tyle, nie chcę się tak rozgadywać. Bardzo wam dziękuję za wszystko, co robicie. No i cóż, dobra, tak więc to chyba było na tyle. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. No i tak jak mówię właśnie w komentarzach swoje niki z dogry.pl, to jest ważne, musicie mieć tam właśnie konto.
No, tak więc dobra, nie będę przedłużać, więc no cóż, trzymajcie się i cześć. A, no i oczywiście zapomniałem dodać, zawsze o tym zapominam. W poprzednim konkursie też zapomniałem. Możecie składać, już tylko zerknę sobie na kalendarz, możecie składać te podpisy czy komentarze ze swoimi nikami w dogry.pl pod tym filmem macie tydzień. Do 1 października możecie składać swoje jakby komentarze, czy tam podpisy, czy jak to chcecie sobie nazywać. Do 1 września do godziny, ja wiem, do 20 może. Może się umówmy na godzinę 20. Czyli 1 października do 20 na wszystkie komentarze czekam. Później nie wiem, czy one zostaną zaakceptowane, to w zależności kiedy będę wybierał zwycięzcę. Tak więc jeżeli oglądacie ten film 1 października i jest po godzinie 20, to możecie napisać komentarz, no i może byście mieli farta, że jeszcze was dorzucę do puli, którzy będą brali udział w wylosowaniu, bo lista osób, które załapie się właśnie do konkursu, spośród nich zostanie wylosowanych 3 osobników, którzy wygrają po 5000 funts. Oczywiście te 5000 funts będzie do odebrania na stronie dogry.pl, dlatego to jest bardzo ważne i o to w tym chodzi. Tak więc dobra. Już naprawdę wam tutaj przedłużam, zawracam wam gitarę, ale cóż, czasem trzeba pogadać sobie. Dobra, tak więc trzymajcie się i cześć, teraz na pewno. Pozdrawiam. No i oczywiście pozdrawiam ekipę z dogry.pl. Dobra, tak więc siemanko. I cześć. Kurczę, nie mogę tego skończyć. Dobra, siemanko. I powodzenia.